Hello, hello, dzień dobry, Adusiu. Pokaż no te oczka. Jak ta grzywka? No pokaż. <laughs> Je, jaka krótka grzywka. Poczekaj, puścimy Tosię, bo się dobija. Proszę, Tosinka, zapraszam.
Dobry.
Tosinka przyszła, proszę bardzo. Już, już woła do domu. Tak?
Jak ona otworzyła drzwi?
Mamusia otworzyła drzwi, wiesz? Dobra, puść Tosię. A my Adusię zaprowadzamy do przedszkolka.
Mamo, ale ona może być na blat. Jak ciachu rachu i na blat.
Nie, nie wejdzie, bo tam nie ma żadnego krzesła, to nie wejdzie na blat. Szykujemy się szybciutko, już godzina 8:30, poniedziałek rano.
Jesteś pewna? Jesteś pewna?
Jestem pewna, jestem!
Ej!
Dobra, dobra.
Ja idę.
Jeszcze nie, bo nie masz kurtki. Halo, księżniczko. Jestem, jestem, kochani. Przyjechałam właśnie, odwiozłam Adusię do przedszkola. Już w sumie mamy godzinę prawie że 10. Jedyne co udało mi się przed chwilą, to nastawić zmywarkę do mycia. Jeszcze takie, wiecie, to co się mi nie zmieściło, jakieś sztućce, parę garczków, takich większych garnków umyłam sobie ręcznie. Nie jem śniadania, więc teraz sobie zrobię, słuchajcie, nalałam sobie dwie szklaneczki takie duże. One chyba są 400 ml ciepłej, przegotowanej wody. Do jednej wleję, wcisnę sobie pół cytrynki i coś takiego wypiję. A tą drugą wypiję po prostu bez żadnego dodatku. Bardzo mało piję wody w ciągu dnia, więc muszę to nadrobić koniecznie. A że ja nie kupuję wody mineralnej, tylko piję kranówkę. Jedynie co zakładam filtr do takiej buteleczki, jak sobie przypomnę oczywiście, bo jak nie przypomnę, to piję po prostu bezpośrednio z kranu wodę. I nic mi nie jest, więc po co płacić i kupować w butelkach? No wiadomo, na wyjazd gdzieś jadę, potrzebuję tej wody, no to czasem się zdarzy, że i kupię. Nie wiem, właśnie wypakowywałam zmywarkę, kolejna szklanka trzaśnięta, nie wiem, słuchajcie, pękają mi tak szklanki. Czy ja jakoś źle wkładam, czy dociskam za bardzo jedna do drugiej, czy... I ciągle mi ta szklanka gdzieś pęknie, już chyba trzecia w tym miesiącu. I dzisiaj, kochani, będziemy piec chleb. Postanowiłam, jestem jeszcze w domu, jeszcze mam zwolnienie, więc siedzimy w domu, bynajmniej ja. Postanowiłam, że zrobię chleb i oczywiście Wam nagram taki tutorial, jak to zrobić, co dodać, wykonanie krok po kroku i Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wiadomo, chlebek jest czasochłonny. Ja bardzo długo zostawiam chlebek do wyrośnięcia, bo im dłużej wyrasta, tym jest większy, ładniejszy, bardziej pulchny. Tak, Tosiu? Tak. Nawet, że bez problemu, jeżeli chodzi o Adusię, to bez problemu poszła do przedszkola. Myślałam, że będzie, wiecie, jakiś chocki, klocki, że nie była dawno, że nie chce, <clears throat> bo tak naprawdę to 2 miesiące nie była w przedszkolu. 2 tygodnie temu na jeden dzień ją zaprowadziłam przed samymi feriami, z których również wróciła z katarem. Ale na szczęście kaszel odeszedł w zapomnienie, nie wiem, po prostu wiecie co, odstawiłam wszystko, odstawiłam wszystkie jakieś tam wziewy, jakieś inhalacje, syropy i również skończyła tą dawkę bronchowaksomu też i po tygodniu kaszel się uspokoił, więc w sumie nie wiem, co było przyczyną tego kaszlu, czy to taka dziwna zbieżność okoliczności, no nie wiem. I co? To jest jeszcze ciepłe, za ciepłe. A co dzisiaj u Was na obiadek? Bo dzisiaj u nas jest poniedziałek, więc z niedzieli został mi cały gar rosołu. Wezmę sobie ten rosół, kochani, zagotuję, odcedzę, zrobię z niego zupę pomidorową. Zostawię dosłownie tam 4 szklanki dla nas do jedzenia na dzisiaj, do grubego makaronu, a resztę zawekuję w słoiki. Bardzo ładnie mi się przetrzymuje, wlewam gorącą zupę, zakręcam dobrą zakrętką, jakąś tam, wiecie, nie bardzo szczelną i pięknie mi się ta zupa zasiewa i chowam ją do lodówki, tydzień czasu spokojnie wytrzymuje. Jest potrzeba, nie mamy możliwości ugotowania obiadu, wyciągamy słoik, gotujemy tylko makaron, który oczywiście możemy wcześniej też ugotować, dzień wcześniej i obiadek gotowy. Również na weekendzie Grzesiek zrobił mi gołąbki i tych gołąbków wyszedł cały gar, więc wczoraj popakowaliśmy po 3 sztuki w takie pojemniczki i zamroziliśmy. Ja również dla siebie takie pojedyncze małe pojemniczki też z jednym gołąbkiem zamroziłam. Będę szła do pracy, biorę sobie właśnie taki pojemnik z gołąbkiem i w pracy sobie odgrzeję, w mikrofali też będzie obiadek. Także ku łatwemu, ku łatwemu, żeby było łatwiej, żeby było szybko, żeby za długo też nie siedzieć w tej kuchni i nie gotować codziennie. Rosołek już się przygrzał, więc chyba pora go odcedzić. Wyciągnę mięso. A tutaj, jak widzicie, dla Adusi naleśniczki. Mam tu ciasto, mam odrobinę oliwy, łopatkę do przewracania. Działamy, bo mi się przypali.
Jak widzieliście, gotuję zupę pomidorową. Do takiego garnka włożyłam pół słoiczka koncentratu pomidorowego. Teraz pora zabielić. Ja używam do tego mojego magicznego słoiczka. Do słoiczka wrzucam 2 łyżki mąki, odrobinę, kochani, zwykłej zimnej wody i śmietana 18, tak w kartoniku płynna. Dolewam gdzieś tak około, słuchajcie, 3 łyżki, 4, nie no, 3 łyżki. I uwaga, po co to robię do słoiczka? Żeby mi się nie zrobiły grudki. I teraz bajobongo trzepiemy do tego momentu, aż nie będzie żadnych grudek, aż nie będzie nic pływać, aż mi się pięknie mąka połączy z wodą i ze śmietaną. I oczywiście, ja nie wiem, może wszyscy wiedzą, jak to robić. Pamiętam, jak byłam młoda, miałam lat 20, nie potrafiłam gotować zupy czy też sosu bez grudek. Nagle, słuchajcie, przyszedł jakiś tam czas, 30 lat i już wiem, że zawsze zalewamy taką miksturę na chłodno, czyli nigdy na gotującą się zupę, czy też gotujący się sos. Myślę, że jest super. Już mamy wszystko roztrzepane. Zdejmuję zupę z ognia. Niech chwilę odpocznie. I dopiero wtedy, kochani, zalewamy zupę mąką z wodą i ze śmietaną, czy w ogóle samą śmietaną. Nigdy to nie robimy na gotującą się zupę, bo wychodzą grudki i trzeba przecedzać wtedy, prawda, przez sitko, żeby się pozbyć grudek. A naleśnik już dochodzi, nawet już za bardzo, ale ja lubię takie przypieczone, mocniej przypieczone naleśniki. W międzyczasie nagrywam Wam film z mojego chlebka pszennego, także on już tutaj wyrasta. Śmietana do lodówki. Tosia śpi sobie na krześle pod stołem. I co? I ta zupa już, czy jeszcze? Może jeszcze odrobinę niech wystygnie, niech troszeczkę się uspokoi z tego ognia. Moi kochani, moja zupa się już uspokoiła, jest gorąca, ale nie wrze, nie gotuje się, więc wlewamy mieszadełko.
Super. I zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. I teraz nastawiamy zupkę na ogień. Niech się zagotuje. I wtedy już będziemy mogli już kosztować zupę, jak również wekować w słoiki. Zobaczcie, kochani, zupka bez ani jednej grudki. Nie ma żadnej grudki. Ślicznie się wymieszała, przepięknie, nie ma tutaj nic, nic nie pływa. Oczywiście możemy dodać odrobinę koperku, jak ktoś lubi, lub pietruszki, może być mrożona. I teraz wkładam, przesuwam tą zupkę do zagotowania na ogień. Wow, jakie gorące. Ok, niech się zagotuje i możemy jeść. A tutaj moja dzisiejsza zupka z makaronem. Zupki sobie dużo nie nalałam, ale to specjalnie, bo ja jakoś nie za bardzo przepadam. Posypałam sobie odrobiną <clears throat> nie szczypiorku, tylko pietruszki mrożonej. I tylko ja, słuchajcie, używam pietruszkę mrożoną, ponieważ moje dzieciaki nie lubią, ani Grzesiek też nie lubi żadnego niczego zielonego na wierzchu zupy. Także smacznego dla Was, kochani.